Kiedy pacjentka jest w ciąży, dowiaduje się o ciąży, najlepiej na pierwszą wizytę fizjoterapeuty uroginekologicznego, fizjoterapeutki uroginekologicznej zgłosić się po 12 tygodniu ciąży, już po 12 tygodniu ciąży. Dlaczego? Dlatego, że dzięki opiece fizjoterapeutki uroginekologicznej jesteśmy w stanie bardzo ładnie przygotować naszą pacjentkę do porodu w zakresie chociażby aktywności prawidłowej pracy mięśni dna miednicy, nauki parcia, jak również jesteśmy w stanie przygotować naszą pacjentkę do tego, aby unikać dolegliwości typowych, które mogą się pojawić w ciąży. Zatem nie czekamy do tego momentu, załóżmy 35, 34 tygodnia ciąży, kiedy wtedy chcemy przygotować się do porodu, tylko im szybciej tak naprawdę zaczniemy, tym jesteśmy w stanie bardzo ładnie zaniechać wielu dolegliwościom, uniknąć, tudzież ewentualnie je zmniejszać. A przede wszystkim również, jeżeli na przykład okazuje się, że pacjentka ma za duże napięcie mięśniowe w obrębie mięśni dna miednicy, a zgłosi się właśnie do nas po 12 tygodniu ciąży, mamy wspaniały, piękny czas do tego, żeby nauczyć ją pracy mięśni dna miednicy, porozluźniać manualnie mięśnie dna miednicy, popracować z ciałem, z postawą ciała, tak żeby zniwelować dolegliwość, a przygotować właśnie krocze bardzo ładnie do porodu. Zatem zalecam, zachęcam, żeby już po 12 tygodniu ciąży, oczywiście kiedy ciąża przebiega fizjologicznie, nic się nie dzieje, aby taką wizytę fizjoterapeuty uroginekologicznego odbyć.